Hejka, kochani.
Hej, idziemy właśnie do dentysty i będziemy mieli leczenie zębów dla Kornelki.
Tak.
Tak, Kornelia będzie miała leczenie zębów, bo ostatnio była w szpitalu, jak byliśmy z Żaklinką i z Marcinkiem, więc teraz e, będzie twoja kolej, tak.
No. Moja kolej.
Boisz się, Kornelciu?
Nie.
Nie boi się Kornelka. Kornelka bardzo dzielna jest u dentysty, więc zaraz zobaczycie, jak to wygląda.
Ostatnim razem, kiedy płakałam, to jak mi pani wyrywała zęba.
Tak, ale tak to nie płaczesz nigdy u dentysty.
Nie.
Nasze dzieci grzecznie siedzą u dentysty na pobraniu krwi, więc naprawdę jesteśmy bardzo dumni z nich.
O, o.
Idziemy takim fajnym tunelem. I jak tu jest pięknie, pomijając tych bocznych, ale ładnie się schodzi jakby prosto do jeziora. Hej, Kornelcia sobie idzie z mamą. Czasami strach jest, siedząc już na poczekalni. Kornelia siedzi tutaj. Ale za drzwiami już jest dosyć ciekawie, nie? <laughs> Można by było się wystraszyć. Będzie z głowy. Nie boisz się, nie? Nie. Tak.
Dziwnie, nie? O, jak ten motor tam na pewno. <laughs> Super. I na guzik. Mhm. O, zabieram. I jeszcze chwilę z boku.
Dentysty. Kornelcia miała e, zrobione dwa ząbki naraz. Była bardzo dzielna, sami możecie zobaczyć.
Na górze mam różową plombę, a na dole fioletową.
Tak, mamy dwie plomby zrobione. Do tego jeszcze ochrona na ząbki. I super. Mm.